Rancho Lot. Restauracja, dom weselny, kompleks wypoczynkowy, baza noclegowa. To wszystko na wyciągnięcie ręki w najpiękniejszej okolicy Nowego Targu. Oferujemy organizację imprez biznesowych, sportowych i wesel. Tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Zapraszamy. Nowy Targ, ulica Lotników dwa.
Dzisiaj w wiadomościach między innymi nowa wodna atrakcja na Podhalu. Tatrzański Park Narodowy wykupuje ziemię. Zimowe treningi na Nowotarskim Miejskim Stadionie. Dobry wieczór, jest czwartek, dziewiętnastego lutego, Mariusz Opyt. Zapraszam na wiadomości. Trwają jeszcze ferie zimowe, a więc na Podhale wciąż ściągają tysiące turystów. Przybywają zazwyczaj, aby nacieszyć się białym szaleństwem. Ale Podhale coraz bardziej poszerza alternatywną ofertę, jaką są baseny termalne. Dzisiaj działalność rozpoczęły nowe termy w Szaflarach. Piotr Twardowski.
Ukryty wśród lasu, niemal dziki, a jednocześnie pociągający prostotą gorący potok. Te termy oferują niby to samo, co pozostałe tego typu obiekty na Podhalu, ale mają jednak zupełnie odmienne oblicze. Skąpane w drewnie i kamieniu stwarzają poczucie bliskości nieokiełznanej natury i przez to niejako wybijają się ponad konkurencję.
Patrząc przez pryzmat pokładów wód geotermalnych, które pod Niecką, na której my się znajdujemy, występują, cztery tego typu kąpieliska czy baseny termalne, to nie jest żadne osiągnięcie. Nasz obiekt jest skonstruowany dla osób młodych, dla rodzin z dziećmi, jest przeznaczony również dla seniorów. Co za tym idzie, każda grupa społeczna powinna znaleźć tutaj ukojenie, odpoczynek, atrakcje, które są kierunkowane bezpośrednio do tej właśnie grupy.
Administratorzy obiektu podkreślają, że są otwarci nie tylko na turystów, ale zwłaszcza na okolicznych mieszkańców Podhala. Stąd niskie ceny i masa atrakcji na obszarze blisko trzech hektarów. Są więc nie tylko baseny, zjeżdżalnie, ale też park linowy, a nawet estrada na potrzeby koncertów. To wszystko ma być jednak tylko dodatkiem do dania głównego, czyli kąpieli wodnej.
Cechą charakterystyczną właśnie jest siarka dwuwartościowa. Jest to Siarka, która niesamowicie dobrze wpływa przede wszystkim na układ stawowo-kostny, na układ chrzęstny organizmu. To nie jeden ustalony poziom temperatury. To baseny od trzydziestu dwóch do trzydziestu dziewięciu stopni, tak żeby znowu każda grupa, każdy z kolei organizm, indywidualne cechy organizmu mogły tutaj znaleźć ukojenie, relaks, odprężenie i odpoczynek.
To drugi taki obiekt w Szaflarach, jedna miejscowość, a dwa obiekty termalne. Gorący potok powstał zaledwie w odległości nieco ponad dwustu metrów od pierwszych na Podhalu term podhalańskich.
My głównie przyjeżdżaliśmy co roku tutaj do Szaflar, czyli na te termy tutaj podhalańskie, tak? I no i tutaj jest całkiem inaczej, bo wszystko, więcej basenów, więcej, więcej, więcej atrakcji.
To widać, że obiekt jest w lesie, że są piękne drzewa, obłożone kamieniami, tak wygląda naturalnie. No rewelacyjnie, przepięknie, bardzo nam się podoba.
Przez przypadek trafiliśmy na otwarcie. Jeżeli to rozumiem, dzisiaj jest otwarcie, ale coś wspaniałego, coś wspaniałego.
Mimo iż nowe termy są mocną konkurencją dla tych starych, nikt się nie obawia o stratę klienta. Mało tego, zdaniem Anny Ciężobki-Targosz, kierownika term podhalańskich, poszerzenie oferty termalnej Podhala może być tylko korzystne dla wszystkich.
My byliśmy, że tak powiem, jako pierwszy obiekt tego typu. E, Przeżyliśmy mm, otwarcie Bukowiny, przeżyliśmy otwarcie Białki. E, Wszyscy razem współpracujemy, więc nie widzę żadnego problemu, żeby jeszcze jeden obiekt się nie mógł znaleźć na mapie basenów termalnych Podhala. Ludzie ciągną do tego, im więcej atrakcji, tym więcej turystów. Więc każdy jeden nowy obiekt, każda atrakcja nowa ściąga ludzi. To nie jest tak, że tutaj po prostu między sobą tworzymy konkurencję. Raczej starajmy się, żeby ludzie nie wyjeżdżali za granicę, a zostawali jednak na Podhalu, prawda?
Na razie ostrożnie i nieco z przekąsem ma nadzieję na nawiązanie współpracy z nowym podmiotem, podobnie jak wcześniej udało się to już z innymi termami na Podhalu.
Współpraca mogłaby wyglądać poprzez na przykład przede wszystkim uzupełnianie oferty jed, jeden obiekt drugiego obiektu, no i jakąś po prostu wspólną politykę cenową.
Gorący potok z blisko dwoma i pół tysiącem metrów kwadratowych powierzchni lustra wody dopiero rozpoczyna swój bieg. Oby była to sztafeta, w której każdy zawodnik, walcząc o najlepszy wynik dla siebie, przynosi jednocześnie laur zwycięstwa dla całej drużyny, jaką w tym wypadku powinno być Podhale.
Celem Tatrzańskiego Parku Narodowego jest ochrona przyrody przed działaniem człowieka. Niestety nie wszystkie grunty wewnątrz T P N u należą do parku, co znacznie utrudnia jego działania. Niebawem ma to ulec zmianie, a więcej o tym Marcin Szkodziński.
Blisko dwa miliony złotych otrzymał Tatrzański Park Narodowy na wykup terenów niezabudowanych, cennych przyrodniczo położonych na obszarze parku oraz w jego bliskim sąsiedztwie. Środki pochodzą z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.
Realizacja tego zadania służy e, oczywiście ochronie przyrody, ochronie szczególnych walorów przyrodniczych, za które uważamy młaki, polany, lasy i inne, w tym trudno dostępne tereny, które z punktu widzenia gospodarczego wykorzystania i zainwestowania nie dają y, jakichś istotnych y, możliwości.
W związku z brakiem możliwości prowadzenia inwestycji przez właścicieli na działkach położonych wewnątrz Tatrzańskiego Parku Narodowego, możliwość sprzedaży gruntu powinna zainteresować właścicieli działek. Szymon Ziobrowski namawia także, aby sami właściciele zainteresowani sprzedażą zgłaszali się do siedziby T P N-u.
Możemy poszukiwać, poszukiwać potencjalnych zbywców, ale no znacznie jest to prościej, jeżeli oni by przyszli do nas z taką inicjatywą, że no, chcą sprzedać, no wtedy dużo to idzie szybciej i prościej.
Wczoraj Tatrzański Park Narodowy podał do publicznej wiadomości informację o wykupieniu studwudziestoletniej willi Myszka, znajdującej się u wylotu Doliny Kościeliskiej. Przypomnijmy, że od dwa tysiące jedenastego roku władze T P N-u żyły w konflikcie z właścicielem posesji, który wzdłuż posesji wystawił stragany, a wewnątrz zlokalizowany został postój busów wożących turystów. Teraz w willi ma mieścić się nowe centrum edukacyjne. Rozebrany został także płot oddzielający wejście do doliny od straganów z pamiątkami. Do końca marca usunięte mają zostać także stragany. Niestety nie we wszystkich straganach handlowano pamiątkami, które z górami nie zawsze miały wiele wspólnego.
Produkty mam takie no regionalne tu, nic nie mam innego. Żadnej chińszczyzny tu nie ma. No tu takie, co jest dla potrzeby turysty. Idą głodni, niektórzy no to chętnie se wezmą tu czy takiego korbacka, czy takiego oscypecka. No i, i do schroniska dojdą tak, że mają trochę siły. Tu jest moi kalorii i tłuszczu troszkę.
Tatrzański Park Narodowy w planach ma także przebudowę wejścia do doliny, tak aby znalazło się tam Centrum Informacji Turystycznej. Może uda się wygospodarować także trochę miejsca na sztandarowy produkt Podhala, jakim jest oscypek.
Zima w pełni, mróz trzyma i mogłoby się wydawać, że obiekty sportowe leżą odłogiem. Tymczasem jest całkiem inaczej. Nowotarskie Centrum Sportu i Rekreacji stara się, by nowy stadion sportowy był wykorzystywany cały rok. Korzystają z niego nawet przyjezdne drużyny, bo właśnie w tym tygodniu trwają treningi pierwszoligowej drużyny piłkarskiej Sandecji Nowy Sącz.
Nowosądecki Klub Piłkarski Sandecja jest częstym gościem Miejskiego Stadionu Piłkarskiego w Nowym Targu. Ruszył nowy sezon treningowy przed nadchodzącym sezonem, dlatego drużyna rozpoczęła obóz przygotowawczy, który potrwa do końca tego tygodnia. Zawodnicy zatrzymali się w Szaflarach, a treningi przeprowadzane są na Miejskim Stadionie imienia Józefa Piłsudskiego w Nowym Targu.
Bo jest bardzo dobre boisko, dobry obiekt i, i o tej klasie murawy myśleliśmy, żeby, żeby skorzystać z bardzo dobrych warunków w tym okresie. Musimy sobie radzić najlepiej jak możemy. Tak jak pan widzi, boisko mamy idealnie przygotowane, więc korzystamy z tego, co dobre.
Treningi Sandecji w Nowym Targu nie są umotywowane tylko wysoką jakością murawy stadionu sportowego, ale też ograniczeniami, jakie pojawiły się przed klubem ze strony Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Nowym Sączu, której Instytut Kultury Fizycznej posiada stadion umożliwiający efektywne treningi. Obiektu jednak nie udostępnia.
Jest duże boisko, z którego nie możemy korzystać.
Czemu?
No, nie wiem. To już nie, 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 nie do mnie pytanie, tylko do władz uczelni, która dysponuje tym boiskiem.
Problem najwyraźniej jest palący, bo nawet sam prezydent Nowego Sącza zwrócił się z prośbą do władz uczelni o udostępnienie obiektów sportowych właśnie między innymi Sandecji. Sprawę wyjaśniają obostrzenia nałożone przez Unię Europejską na uczelnię. Obiekt, mimo chęci placówki, nie może być udostępniony w celach komercyjnych, ponieważ został w całości sfinansowany w ramach Małopolskiego Regionalnego Projektu Operacyjnego.
Nie możemy tych obiektów komercjalizować ani udostępniać w okresie trwałości projektu. Jest to bardzo ważne, dlatego że no, Unia Europejska tutaj te takie przepisy, które warunkują nieuczciwą konkurencję, dosyć mocno reguluje. No i tutaj obiekty, które są wybudowane z funduszy europejskich, są objęte właśnie tą trwałością, że no nie mogą stanowić realnej konkurencji dla obiektów, które są, niekomerc- że są komercyjne, nie wybudowane z takiej dotacji. Stąd no, Unia Europejska wprowadziła takie przepisy i musimy się jako uczelnia do tych przepisów stosować.
Sandecja to sportowa wizytówka Nowego Sącza. Drużyna grająca w pierwszej lidze państwowej nie będzie mogła trenować na rodzimych obiektach jeszcze przez ponad cztery lata, a więc przez okres trwałości projektu. Korzysta na tym natomiast Nowy Targ i inne miejscowości, gdzie klub trenuje. W minioną sobotę w Chochołowie odbyły się zawody w biegach narciarskich z okazji sto sześćdziesiątej dziewiątej rocznicy Powstania Chochołowskiego dla uczniów szkół podstawowych, gimnazjum, szkół średnich oraz dla dorosłych. W zawodach wzięło udział stu osiemdziesięciu sześciu zawodników.
Zawody te organizowane są co roku w okolicach kolejnych rocznic zbrojnego wystąpienia górali z Chochołowa, Cichego, Dzianisza i Witowa przeciw władzom austriackim. W malowniczej okolicy tuż przy starej skoczni rywalizują młodzi i starsi w duchu fair play. I choć zawody sportowe nie niosą ze sobą wartości i przekazu historycznego, to są okazją do spotkania i jednoczenia się ludzi. Jedność ta przyświecała także powstańcom chcącym walczyć o niepodległą Polskę. Dokładna rocznica wybuchu powstania przypada na dwudziestego pierwszego lutego. Trwało ono zaledwie trzy dni i zakończyło się dotkliwą klęską.
Uroczyste obchody gminne upamiętniające powstanie rozpoczną się mszą świętą w kościele Świętego Jacka w niedzielę dwudziestego drugiego lutego w Chochołowie.
To już wszystko na dzisiaj. Na koniec zapraszam Państwa na jutrzejszy mecz hokeja, który będziemy transmitować z Nowotarskiej Hali Lodowej. O osiemnastej zmierzą się Szarotki, zmierzą się z Comarchem Cracovią. Z tego powodu to już ostatnie wydanie wiadomości w tym tygodniu. Dziękuję za uwagę i dobranoc.
Rancho Lot. Restauracja, dom weselny, kompleks wypoczynkowy, baza noclegowa. To wszystko na wyciągnięcie ręki w najpiękniejszej okolicy Nowego Targu. Oferujemy organizację imprez biznesowych, sportowych i wesel. Tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Zapraszamy. Nowy Targ, ulica Lotników dwa.